Okej, jestem Sirnick, witam was w drugim odcinku serii, w której gram w single player w trybie survival. No i cóż, akurat kilof mi się skończył podczas kopania, kiedy słońce wyszło. No. A słońce wychodzi, to czas na... To znaczy, że już czas na pójście gdzieś, bo w nocy na razie po prostu się boję wychodzić tak po prostu. Czy ja nadużywam po prostu w nocy? <clears throat> No, ja jadę, idę. Ostatnio... Dobra, więc jak to powiedziałem... O nie, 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 nie. Zapomniałem. Mięcho. Come on. Oczywiście, że zapomniałem przetopić, ugotować, nie ugotować, upiec w piecyku mięsko. No niestety. Zapomniałem. Tak się przejąłem tą kopalnią. Ale cóż. Okej. Ja sobie tutaj zjem. Ops. Okej, jestem najedzony. O, już się przetopiło to. O nie, nie mam kilofa. No to zrobię. Mieczyk też zrobię. Ale przyda się też łopata oraz oczywiście siekiera. Motyka. Okej, wolę nie zabierać pochodni w razie gdyby potwory miały się tu pojawiać. Dobra. Celem tego odcinka jest rozbicie się tam, gdzieś tam, albo tam. No. Rozbicie? Rozbudowanie, no, miałem na myśli. Rzecz w tym, że ja potrzebuję zbiornika wody.
To tutaj jest rzeczka, płynie, pustynie, góry i las. I to mi całkowicie wystarcza. No ale oczywiście można zawsze z czegoś zrezygnować. Na przykład na pewnym sejwie. O nie, jak tu brzydko, jak tu brzydko, jak tu szpetnie, no co to jest? Co za gówno. Ja nie wiem. Gdzie była ta latająca? Aha, tu. Dobra, od tego miejsca się spróbuję oddalić. O, tu jest fajne miejsce. No i cóż. Zawsze las można zrobić sztuczny. No, mi zależy, żeby była taka plaża, to bym zrobił taki domek letniskowy jakby. Ej, to jest rzeka. Wszędzie te wąwozy, no. Wow, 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 wow. Epickość. Ja nie mogę. Nie wiem czemu, ale mi się tu podoba. Ale to jest niemożliwe, żeby w tej okolicy było tyle wąwozów, no. Tak, i masz tu robić wąwóz w takiej okolicy, yeah. Zobaczę jeszcze, jak to wygląda z góry. I... Ale z drugiej strony, to tutaj przecież... No ja nie wiem w końcu, no. Tam był biom bagienny, pustynny, leśny, górzysty i ten, i pustynny. Czy już wymieniłem pustynny? Chyba nie. No tutaj jest większy zbiornik. No, nazywajmy rzeczy po imieniu. Jakaś tam rzeczka, no. Ale nie ma piasku. A ja chcę mieć stały dostęp do piasku, bo to, co będzie w moich planach, to będzie wymagało naprawdę sporo sporo piasku. Właściwie to sporo szkła, no, bezpośrednio. No dobra, to wracam tutaj, a jeszcze dobiję ten mieczyk. No, tutaj takie statko jest. No, jak uciekają.
O, ta dała dużo mięsa. O, świnia też. Ha, ha, ha. Pójdę sobie stroną dolną, ale pustynia epicko wygląda z góry. Czy nie powinienem czegoś zjeść? Wolę upiec. Okej, wracam tam, gdzie na początku miałem... Tylko, no, krowy są krowy. Ja potrzebuję mięsa dużo. Żeby później się nie martwić o to. Dobra, zabiję je. Je, je, się, je, je, się, je, je. Zabiję je. O nie, o nie. Aha, mam... Chciałem tylko wykończyć ten kilof. Ale jak już tu jestem, to... No cóż. To musiało się stać. Okej, 3 levele expa na zabijaniu zwierząt. Nieźle. Skąd ja mam... Aha, ze świni też ten... Ze świni też dałem do pieca na szczęście. A już miałem zamiar nie dawać. Okej, pójdę stroną pustyni. Ale fajnie wyglądało z góry góry ta pustynia. Właściwie to ze szczytu góry. Nie no, pójdę pustynią, olać krowy. I wezmę trzcinę też, no. Bo się może przydać. No i to są te piękne tereny. Las, góry, pustynia, woda. Tak. Gdzieś tutaj na skraju zamieszkam tych wszystkich biomów. Bo musi być takie coś. O, ekstremalne góry. A, ale lagi, no. Aha, Shift F3, no. Skrócona wersja. Desert. O. Okej, czyli w tym bajorku spotykają się 3 biomy, tak? Świetnie, świetnie. No cóż, to ja zamieszkam sobie... Ale... Dobra, to mogę wyłączyć. Teraz co pytanie, co z tym wąwozem? Bo tu jest wąwóz. To tak już peca okolice, no. Czemu? Czemu? Mi się musiał tu trafić wąwóz. Czemu? No nie, jeszcze to. Zaraz ten, słońce zajdzie. No, czego? Jeszcze czego?
Myślę, że okolica jest piękna, naprawdę. Rozbuduję się. No. Gdzie? No gdzie? Szybko, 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 gdzie? Muszę myśleć, muszę myśleć. A ja nie umiem. No tu na pewno nie, bo tu jest ten debilny wąwóz musiał być. No, za co? Chyba że mam łopatę. Tak, tak. Trochę w głębie tu się wkopię. Bo nie chciałbym, żeby było tak, że ja kopię sufit, a tutaj nic. A tutaj mi szkielet wpada. Nienawidzę takich sytuacji. Szybciej, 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 szybciej! Czy już, czy to wystarczy? Zaraz, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli wejście musi być pojedyncze, tylko nie to, nienawidzę takich. To się zrobi, to się zrobi. Dobra, już. Tylko że, no... Wiem, zrobię dłuższy korytarz, wow, ale to się tak fajnie... Dobra, nie gadam, tylko kopię! Chyba. O, ja nie mam drewna praktycznie. Co ja odwalam? No, getting wood. Jak to możliwe, że ja to dopiero teraz mam getting wood? Jeszcze brzozę. Brzozę skopię i szybko do chaty go, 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 go. W sumie to nie robi się tu tak dużo potworków, ale ryzykować nie wolę. Nie lubię. Nie chcę. Okej, szybko drzwi, drzwi, drzwi. Jeszcze jedno. Git. Akurat starczy i... Tak, drzwiczki mam. No tak, przecież drzwi się nie stakują. Stawiam od zewnątrz i... Chyba, że mam pewne pomysły, ale to później, później. Wow, ale ja mam ten domek piękny i obszerny. No dobra, narzędzia w dłoń i pochodnie też. Domyślam się, że pewnie teraz nie będzie nic widać. O, tak będzie lepiej. No to. Domek zacznie się... Te narzędzia to ja myślę dam bliżej siebie.
Plus zrobię jeszcze pochodnie. Okej, na razie może być. O. I o. Okej. No, tak jest no nie, zabrakło mi słowa. Najpraktyczniej. Szkoda, że teraz nie można atakować. Au. Bo się otwierają drzwi. To zostało naprawione chyba w 1.7 już, albo 6 nawet. Dobra, to kopię swój domek. Mam nadzieję, że no nie będę zanudzać i no i cóż. I pokażę, jak to będzie wyglądało już po wykopaniu, żeby nie zanudzać. Chyba że wiem, co mogę zrobić. Także wyłączam się na chwilę. Ups, wyłączyłem też słuchawki. Okej, widzimy się za chwilę. Poprawka, słyszymy.
Więc jak widzieliście, zbudowałem takie pomieszczonko tymczasowe, ja myślę. To znaczy, tymczasowo będzie tylko takie brzydkie. Zastanawiam się, czy rozbudować jeszcze jeden poziom w tom i z dwa tam. Przydałoby się coś takiego większego, ale z drugiej strony... Myślę, że jeszcze dokończę to. Nie będę już przyspieszał ze względu na to, że jak już zacząłem gadać, to. Nie no, nie wiem czemu. Po prostu. No ale to nie ma tak dużo roboty, także nie mam łopaty. Ukradli. Zaraz, ja tutaj mam dyniki. Dyniki mogę zasiać, zamienić na ten. No i będę miał więcej dyniek. Haha. Rozmnażanie dyniek rules. Okej, teraz jeszcze w tą stronę. Już wykopię, żeby... O! I w tą stronę. Te dwa stopnie, dwa poziomy. Chociaż tak na środku będzie chyba lepiej. No. W sumie. O. Jest już jasno. Wszystko zgasło. No a teraz zróbmy ciasto. Nie wygląda to jakoś niesamowicie fajnie, to wejście. Ale już nad tym zacznę pracować. Mam nadzieję, że w następnym odcinku już zacznę to robić. A jeśli chodzi o taką przygodę typu jaskinia, walczenie z potworami czy coś, najpierw muszę się rozbudować. Jak się nie rozbuduję, to no, to co to?
Plus... O, ale spam. Jak ktoś chce, to ma seeda mojego. No i... Chociaż nie wiem po co komu. No ale jak komuś się spodobała taka szczęśliwa mapka, równie dobrze może wpisać ugryź suchara. O, o. To musiało się stać. Ja nic nie zrobię. Dobra. No to wyłączę to i kopię dalej. Co do planów. Przed wejściem mam zamiar zrobić taki staw i taki most taki niezdecydowany. Zrobiłem takie coś na mojej mapce pewnej i to całkiem fajnie wygląda. Tutaj tak gdzieś dotąd będzie woda, tak na dwa poziomy przynajmniej. I tutaj taki most, taki dotąd. Tylko czy nie powinienem zrobić tego wyjścia wyżej? Wtedy musiałbym raczej tutaj wszędzie zrobić jeden poziom wyżej, no ale nie no, chyba nie musiałbym. No ja nie wiem. Zobaczę, jak będę budować ten most. W ogóle muszę zacząć od stawu, a żeby zrobić staw, potrzebuję wiaderek. A ja nie mam żelaza. No. A nie mam żelaza. No dobra. Koniec tego... Koniec? Czyżby już koniec? Kończyć ten odcinek? Tak wiele w tym nie zrobiłem, tylko się rozbudowałem. No to cóż. Dobra. No to czas kończyć ten odcinek. W międzyczasie pozbieram trochę materiałów. No trochę dużo materiałów pozbieram, także będę miał materiały na ulepszenie tego domku. Nie wiem, co z tym pomościkiem. I nie wiem, gdzie będę robił te farmy. Oraz kopalnie, plus magazyn, przepalarnię itd. Myślę, żeby zrobić takie coś do góry. No ale to zobaczycie w następnym odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku.